Witam Państwa najserdeczniej. Nasz kolejny szkic serii Polska-Rosja nawiązuje tym razem nie do żadnej rocznicy, tylko do czasu jak najbardziej współczesnego i chciałbym postarać się odpowiedzieć na pytanie, które prawdopodobnie wszyscy sobie zadajemy, jak długo, a to pytanie brzmi, jak długo jeszcze będziemy tyranizowani problemem owej pandemii. Mówię, nie bez powodu używam słowo tyranizowani, bo mamy świadomość pewnego nadużycia, które tu się, które ma miejsce, chociaż z drugiej strony nie, nie chcę przeczyć, że z jakimś problemem mamy do czynienia, natomiast wiemy, że świat gdzieś się zagubił w tych swoich reakcjach, zaprzecza sobie. Ci, którzy nas do, czego, do czegoś nawoływali albo nam coś nakazywali, teraz zmieniają zdanie. Okazuje się po roku wszystko to, co robiliśmy zgodnie z ich zaleceniem, było, nie miało żadnego znaczenia. No wiemy, jak jest. Zadajemy sobie dzisiaj takie podstawowe pytanie, jak długo to będzie trwało, jakiś i czy, czy i właśnie dla nas z punktu widzenia naszego wątku głównego, myśli przewodniej, która łączy poszczególne owe odcinki szkiców polsko-rosyjskich, no, trzeba zadać pytanie, czy owo, owo zjawisko, tą, tą, tą kwarantannę, którą, no bo ona jest dużo ważniejsza od samej pandemii, tych form jej przeciw, aplikowania nam w różnych postaciach, na ile to będzie miało wpływ na również no, relacje polsko-rosyjskie. Nie chcę silić się na jakieś uogólnienia dotyczące w tym momencie, dotyczące w ogóle naszej kondycji, nas jako poszczególnych państw, nas jako ludzi, które, no, która to kondycja jest ukształtowana przez ów, ów, no, owo wydarzenie trwające już ponad rok i jak wiemy, ma być ono jeszcze przedłużane tak długo, aż długo się nie zaszczepimy, czyli ci, którzy no, chcą, no bo wiadomo, wszystko jest biznesem, więc biznesem jest również, również chociażby tego rodzaju zjawisko, na nich, na nim można zrobić pieniądze, tego nikt nie może zabronić i nie należy się temu tak przesadnie dziwić. No jak dopóki nie zostaniemy, nie zostaną sprzedane nam te wszystkie szczepionki, prawdopodobnie będziemy w tych reżimach różnych, mniej lub bardziej wiarygodnych utrzymywani.
No, pytanie, wszyscy mówią, że się bardzo zmieniamy, zmienimy się, świat się w ogóle zmieni pod wpływem tego, tego szaleństwa, w którym jesteśmy obecnie. Nie szaleństwa choroby, to, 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 to choroba jest, to szaleństwo jest, jest, będzie przyczyną, a w zasadzie ono będzie powodowało, że staniemy się w, jaki, w jakikolwiek sposób chorzy albo inaczej chorzy niż to dotychczas pojmowaliśmy. I to, i ta druga pandemia, nie pandemia zwana koronawirus, ale pandemia w postaci reakcji na ową pandemię będzie, będzie tą chorobą, która będzie dużo dłużej. To jest, to jest bardzo banalna myśl. Wiemy, że młodzież, która przez rok będzie, jest oderwana od faktycznego uczenia, jest nieuczona, przeżywa tak głębokie katusze związane z brakiem relacji, a przede wszystkim no, stan psychiczny wielu osób zamkniętych w czterech ścianach, zastraszonych, jest, zmieni ich na długo, a może nawet na zawsze, a jeżeli tego rodzaju złe terapie stosujemy do ludzi młodych, no to przed nimi więcej życia. Starzy krócej będą cierpieć, bo im bliżej, dużo bliżej niż dalej. I nikt zresztą nie będzie chciał pamiętać ich, ich traum, które, no, które kształtują ich ostatnie lata życia. I czy pytanie, to pytanie o, o, o wpływ nas na nas, tego całego konglomeratu zdarzeń, nas, na, na nas, na naszą politykę, na nasze relacje z Rosją, czy to w ogóle ma jakiekolwiek znaczenie, czy my się, nie, czy my się oddalamy w tym czasie od wszystkich, w tym również od Rosji? Oczywiście to pytanie jest oczywiste, tak, my się wszyscy bardzo oddalamy. To za, zablokowano te wielkie przemieszczenia, tą, tą wielką, te pielgrzymowanie, które charakteryzowało świat do czasów owej ogłoszenia, owych, owej kwarantanny. Uważaliśmy, że naszym podstawowym szczęściem jest podróżowanie. Wszyscy, którzy wygrywali jakieś pieniądze, zawsze ich pytali, co będą robić, jak wygrają, albo już wygrali, będą podróżować. Tak. Gdzieś szukaliśmy samych siebie, tam gdzie nas nie było, w takiej, żyjąc w takiej łudzie, że tam cokolwiek, cokolwiek nowego wzbogaci nas albo znajdziemy się innymi, ponieważ miejsca, których nie odwiedziliśmy, będą dla nas ważne w tym znaczeniu, że przebywając tam staniemy się inni, może, a przede wszystkim lepsi. To już To już jest oczywiście w czasie teraźniejszym przeszłość. Pytanie, czy na tyle nie zostaniemy zastraszeni, że, że w dalszym ciągu będziemy się obawiać owych, owych, owych peregrynacji, owych pielgrzymek, a może nawet świat wprowadzi wiele nieznanych wcześniej szlabanów, które opuści i nie, i nie da możliwości tego swobodnego przemieszczania się w imię tej zasady szukania czegoś, czego, no, czego jeszcze nie widzieliśmy po to, żeby zobaczyć siebie innymi niż byliśmy dotychczas. Tak samo z Rosją oddalamy się, my się wszyscy oddalamy od siebie. <clears throat> Zaczynamy się zamykać w takich swoich światach, które, no, czy które mają swoje zalety, żeby nie było wątpliwości. Wcale to, co, z czym się przynajmniej czasowo pożegnaliśmy, nie było aż tak przesadnie y, szczególną, przesadnie y, istotną wartością, abyśmy mogli po tym tak bardzo płakać. Oczywiście płaczą po tym firmy transportowe, lotnicze, a przede wszystkim hotele, ale to już jest inny problem. My, sądzę, że my się y, pokazaliśmy w tym czasie, bo teraz dochodząc do takiej, jak tego, co już na pewno wiemy, co już można uznać za bezpośredni skutek no, owego, owej, owej kwara-, owych wariantów tej kwarantanny. No, podzieliliśmy się w ten sposób, że, y, no, że mamy nawet inne szczepionki. Nie wolno nam w tej części świata używać szczepionki rosyjskiej, czyli już jest wyklęta również szczepionka. Nie wolno nam używać szczepionki chińskiej, czyli władze stoją na straży interesów tych koncernów, które, no, które, no, które są, nazwijmy to, patronami władz państw demokratycznych, bo co do tego chyba nikt z nas nie ma złudzeń, że ta demokracja zwana liberalną po prostu polega na tym, że mniej, znaczy demokratycznie wybrani politycy przede wszystkim widzą swoją misję w takiej, w, naj, w najlepszym wariancie w lawirowaniu, a najczęściej podporządkowaniu się interesów, interesom określonych oligarchów. Muszą, muszą być to tylko oligarchii, oligar, oligarchie zachodnie. One są tak dla pocieplenia, ocieplenia wizerunku nazwane międzynarodowymi koncernami, ale wiadomo, ja w dziedzinie, w której się zawodowo zajmuję od zawsze, czyli w podatkach, wiem, że tam tymi przepisami nie tylko rządzą owe koncerny, które narzucają nie tylko swoje poglądy, ale także sterują regulacjami podatkowymi, a mogą zabronić przede wszystkim, zresztą nie ukrywają tego, że oni nie dopuszczą do tego, żeby na przykład podwyższono podatek na ich produkty, no bo oni nie chcą, nawet wtedy, kiedy ten podatek jest wielokrotnie niższy od podatków płaconych przez ich konkurentów. Co to znaczy, że ci, którzy są rzeczywistymi patronami liberalnej demokracji, oczywiście nie dopuszczą do tego, aby ktoś inny zarobił na szczepionkach. Oczywiście już na pewno nie może być to szczepionka rosyjska i właśnie chyba tu dostrzegamy na tym przykładzie istotę problemu, z którym mamy współcześnie do czynienia i temu problemu, który nas oddala i który nas, znaczy on tak jest trochę postawieniem kropki nad i, to znaczy, że to nie jest w istocie coś, coś co, czego nie było, tylko to, to, coś, to, co się dzieje, zdarza w związku z ową kwarantanną i tym akcją szczepionkową, jest czymś, co znaczy u, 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 unaoczniło albo bardzo uwypukliło to, co, co było trochę zakamuflowane. No wiemy, że mamy, mamy, mamy służyć interesom kilku koncernów. Te koncerny nie są koncernami rosyjskimi, w ogóle nie wolno, żeby tu jakikolwiek koncern rosyjski. To nie jest ta sfera wpływów, my jesteśmy w sferze wpływów koncernów niemiecko-amerykańskich, no rzadziej już, głównie niemieckich i częściowo amerykańskich, w przypadku europejskich, czyli jeszcze tak naprawdę zostają tylko francuskie. I mamy po prostu zrealizować ich interesy, politycy mają jakby wygłaszać te Ewangelie, które służą, czyli tworzyć tą ideologię, która służy ich interesom. No wiemy, że mamy tą nową religię, która się nazywa cyfryzacja. No i wszystko musi być cyfryzowane, bo jeśli nie jest cyfryzowane, to jest złe i trzeba to od, już od razu natychmiast cyfryzować. No i siłą rzeczy te koncerny nie sięgają, ich władza nie sięga tak daleko. I to jest ten cały, ten chyba problem, który teraz już widzimy naocznie. Gdyby te koncerny były również w Rosji, no to prawdopodobnie nie byłoby owej sprzeczności. Nie bez sprzeczności między Polską jakby podsycanej, znaczy w jakimś sensie kreowanej i podtrzymywanej w naszej wrogości antyrosyjskiej, no bo gdyby te koncerny miały swoje interesy rosyjskie, no to by nie kazały nam być wrogiem Rosji i mówić o jej agresji, tylko by sprzedawały, no zgódźmy się, to jest dużo większy rynek niż nasz, czyli bardziej, bardziej, dużo bardziej opłacalne jest sprzedawać właśnie w tamtym kraju. Rosja prowadzi od pewnego czasu, to znaczy co chyba około tych dwudziestu lat, wróciła do takiej trochę koncepcji izolacjonizmu ekonomicznego, czyli takiej autonomii ekonomicznej. Nie izolacjonizmu w tym takim tradycyjnym, tam zamknięto granice w ogóle, natomiast jest, nie jest to taki czas monopolu handlu zagranicznego Związku Radzieckiego, ale jest to czas Obrony własnych interesów. No, państwo duże, zresztą wyczu-, uwrażliwione na, no, na tym punkcie, no, zaczęło prowadzić w miarę suwerenną politykę. No, jak niektórzy twierdzą, ich może na to stać, nas ponoć nie stać, ale nie, próbo-, nie bardzo próbujemy. No może ostatnio trochę były takie jakieś zapowiedzi, ale tak naprawdę to uległość jest istotą naszej polityki od lat trzydziestu, uległość wobec silniejszego, a zwłaszcza wobec zachodniego, a dokładnie niemieckiego rządu a, i, i koncernów, które, no, które za tymi rządami stoją, bo to nie, albo czasami te rządy stoją za tymi koncernami, czyli wzajemnie uzupełniają się. Gdyby Rosja została skolonizowana przez owe, owe koncerny, nikt by tutaj nie nakazywał nam owej wrogości. Rosja by była takim samym wielkim rynkiem zbytu, ba nawet o nas byśmy nikt nie bardzo chciał pamiętać. No my jesteśmy w tej roli, która, którą nieraz, to już tam któryś nieraz w historii nam ów Zachód przypisywał, my mamy być tym, tą forpocztą wrogości, prawda? To jest taka parafraza, że tam niedźwiedź nie uderza łapą, dopóki nie wyjmie z tej łapy wbitego ciernia, czyli ten cierń wbity w łapę powoduje, że roz-, ten niedźwiedź, który jest, no ten niedźwiedź, ten, ten symbol Rosji, nie jest, nie uderza, prawda? A tym cierniem to jesteśmy, jak wiemy, my. By krok wstrzymać y, y, mocarzowi, co chce światu pęta nieść. Mało kto wie, z czego, może już pamięta, z czego to jest cytat. To jest cytat z Warszawianki, tego nieśpiewanych, czyli Warszawianki tysiąc osiemset trzydziestego roku. Oto dziś dzień krwi i chwały. To jest tekst francuski, przetłumaczony na polski. No i tam jest taka nieśpiewana zwrotka, <clears throat> że my mamy, naszą rolą jest wstrzymanie, by krok wstrzymać mocarzowi, co chce światu pęta nieść. I my mamy być tym, tą forpocztą wrogości, która ma no, no, ograniczyć tą, stworzyć kłopoty w Rosji, prawda? Do, wtedy dopóki Zachód, ten Zachód, czyli te państwa, które aktualnie go reprezentują, jeszcze nie opanowały rynków rosyjskich, a przecież wielokrotnie usiłowały to zrobić, nawet mi się w dużej części udało w latach dziewięćdziesiątych, potem zostały częściowo z tych rynków wyrzucone, no to taką rolę wrogości nam będą one przypisywać. No i tym bardziej Pogłębi się to chociażby w takiej płaszczyźnie jak owa zakup owych szczepionek. No wyobraźmy sobie, żeby ktoś dokonał tego rodzaju zdrady stanu i, no i kupił i zaczął w Polsce korzystać chociażby z szczepionki rosyjskiej. Ale nie tylko, i to jest tylko już zapowiedź problemu, do którego w przyszłości nawiążę, być może nieodległej. My, Rosja się będzie też oddalać od nas. Już się oddala. Ona jest wykluczana pod każdym względem, nawet kulturowo, estetycznie. Nie można filmów rosyjskich oglądać, one są zabronione, bo to już jest wtedy no, rusofilstwo, jeżeli ktoś cokolwiek powie dobrego o Rosji, albo na przykład by pochwalił do jakiekolwiek osiągnięcia kulturalne tego państwa. My się wszyscy, będzie, ona się też będzie oddalać, bo nie ma takiego głębszego powodu, żeby się zbliżać, prawda? Czyli od, to nie jest tylko syndrom takiego odtrącenia. Rosja ma w swojej historii takie okresy tego okcydentalizmu, czyli zapadnictwa, tak? Czyli no, spojrzenia, zbliżenia z Zachodem i takie okresy szukania własnej tożsamości. W zasadzie w ciągu ostatnich trzech wieków, czyli osiemnasty, dziewiętnasty i dwudziesty, Rosja była przede wszystkim państwem okcydentalnym. Cały okres Rosja popiotrowa do czasu, w istocie do końca istnienia cesarstwa, przy końcu była to państwo rządzone przez dynastię niemiecką. Później państwo bolszewickie no, było no, par excellence tworem zachodnim i wrogiem Rosji. W związku z tym no, większość tego czasu było to związa- była, była związana i wtedy zresztą nie było sprzeczności tak głębokich, jakie są teraz między Rosją a Zachodem. Teraz chyba przyszedł czas owego, owego odwrócenia się, oddalenia się od, od, zwłaszcza od Europy Zachodniej, która po pierwsze traci na znaczeniu. Przede wszystkim Rosja jest państwem przede wszystkim azjatyckim, chociaż, yy, chociaż jest państwem europejskim, ale w większości, tak jak Stany Zjednoczone, są państwem europejskim, położonym na innym kontynencie. Tak samo Rosja jest przede wszystkim państwem azjatyckim, w, sen-, w tym sensie, że jest położona w Azji, chociaż kulturowo należy do, do tego dziedzictwa. Europa ma za, zbyt, niezbyt wiele do zaoferowania. Niemcy bardzo chcą y, y, no, Wykorzystując, znaczy akcelerując i pobudzając naszą wrogość, dzięki tej polskiej wrogości zbudować jakieś relacje ekonomiczne z Rosją, bo, to, bo Rosja jest dla Niemiec tą, tą niespełnioną nadzieją na tą nową przestrzeń życiową, która, która jest zrealizowana na razie w Mitteleuropie, no ale wiemy, że Mitteleuropa też co pewien czas się burzy, a poza tym teraz zaczyna się burzyć, a przede wszystkim jest zbyt płytkim rynkiem co do ambicji, chociaż być może te ambicje są już dawno na wyrost. I sądzę, że przed nami dłuższy czas, niezależnie od tego, kto będzie następcą obecnego prezydenta, bo prędzej czy później to przecież nastąpi, czy będzie nim wspomniany w jednym z felietonów yy, pan adwokat Nawalny, który obecnie jest więziony, tak, ale to znaczy, że jest ważny. To jest ta jego, to jest ten jego Magdeburg, prawda, który go będzie predestynował do władzy, jeżeli ten test on przeżyje albo będzie chciał go wygrać, bo może przestać chcieć, zresztą w imię czego poświęcać swoje życie i, i zwykle, najzwyklejsze ludzkie szczęście dla ułudy, jaką jest władza i dla tego, te, tej czeluści, którą ona również jest, w której po prostu można się tylko pogrążyć. Więc będziemy się oddalać. Będziemy się oddalać, tak jak oddala się Unia Europejska i państwa Mitteleuropy oddalają się od, od pozostałych części świata, tak się świat w ogóle zaczął oddalać i z tym oddaleniem wcale nie jest mu źle. My możemy tylko, żeby takie trochę naiwności było trochę na koniec, my możemy poszukiwać sposobów y, takiego odreagowania, czyli takiego odrzucenia tego złego scenariusza. No ktoś mówi, a dlaczego nie jest zły, skoro się i tak oddalamy? No tak, ale y, czym się bardziej oddalamy i czym bardziej jesteśmy, powtarzamy, że jesteśmy wrogami, to przecież takimi wrogami możemy pozostać i nie, nie grożą nam żadne wojny. Natomiast grozi nam to, co jest skutkiem takiego zagubienia, że popełnimy zbyt wiele błędów, dużo więcej w stosunku do tych, które i tak z reguły popełniamy. Jeszcze raz Państwu dziękuję za uwagę, dziękuję Państwu za zainteresowanie tym cyklem. Postaram się na wątki związane i z traktatem Rys, pokojem ryskim i, i związanym z, z rozwiązaniem Związku Radzieckiego, które miało miejsce. W tym roku też jest przecież okrągła rocznica, to było w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. No i po drodze jest jeszcze okrągła rocznica dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziesty jeden, czyli ataku Niemiec, no nie tylko Niemiec, w całej prawie Europy ówczesnej na Związek Radziecki i początkiem tego, co Rosjanie współcześnie także nazywają Wielką Wojną Ojczyźnianą. Do tego też trzeba będzie nawiązać. Pozdrawiam Państwa najserdeczniej, dziękuję bardzo za uwagę.